Witam Was cieplutko. Kadr jest jaki jest, po prostu tutaj na szybko na podłodze, bo chcę Wam tylko szybko nagrać w końcu ten film. Powiedzieć, o co to mi chodziło przez ostatni miesiąc, czym się tak stresowałam strasznie. I mam nadzieję, że wyjdzie mi krótki i szybki, by taki bez montażu w miarę możliwości do wrzucenia, bo jestem w trakcie pakowania do Polski, także nie za bardzo mam czas. Więc słuchajcie, już w końcu mogę Wam powiedzieć, co mnie tak strasznie stresowało przez cały miesiąc i dlaczego to trwało miesiąc. Otóż, jak widzicie po tytule, <laughs> rzucam pracę w biurze. Słuchajcie, nie będę już pracowała w biurze, złożyłam już wypowiedzenie. Obecnie zostały mi dwa ostatnie dni, czwartek i piątek idę do pracy, później jadę na 2 tygodnie urlopu, a po urlopie wracam już, po wakacjach wracam już do nowej pracy. Idę do nowej pracy w zasadzie od początku. No co, przydarzyła się sytuacja, że u Łukasza w pracy potrzebują dosłownie kilku osób, dosłownie na palcach u jednej ręki. No i Łukasz mógł mnie zareferować. Jak to się mówi, polecić. O, polecić mnie. No i polecił mnie. Ja, słuchajcie, się zastanawiałam, czy zrezygnować z biura. To nie była taka super łatwa decyzja, ale też nie była jakaś bardzo ciężka, bo słuchajcie, na podjęcie tej decyzji miał duży wpływ, nie ukrywam, miały duży wpływ pieniądze. W związku z czym, słuchajcie, jak przeliczyłam, ile będę zarabiać w nowej pracy, ile zarabiam tutaj, wiem, ile odkładamy teraz, ile będziemy w stanie odkładać, kiedy ja pójdę do tej nowej pracy i przyjmę i dostanę tą nową pracę i przyjmę tą nową pracę i zrezygnuję z biura, no to rachunek był prosty i złożyłam CV do firmy Łukasza. Będę zarabiała kilkaset funtów więcej, w związku z tym ta moja decyzja może wydawać się głupia, no bo rezygnuję z pracy w biurze, z pracy, o której dużo ludzi może marzy. Jest to dobry start też do Polski, bo z takim też zamiarem poszłam jako dobre doświadczenie, <clears throat> żebym miała doświadczenie w biurze w Anglii, w angielskim biurze. I że mówiłam Wam, że to jest takie dobre doświadczenie na szukanie potem pracy w Polsce, jeżeli zdecydujemy się wrócić. No ale różnica w wypłacie jest ogromna, jest kolosalna po prostu. W związku z czym postanowiłam zaryzykować i spróbować i wysłać CV do Łukasza pracy. Zostałam zaproszona na interview, czyli na rozmowę kwalifikacyjną. Miałam rozmowę z team liderem i z superwizorem, z dwiema osobami. No i słuchajcie, po tym interview po prostu powiedzieli, że się odezwą.
<laughs> I dostałam jakby taką wiadomość, że przeszłam stage pierwszy. I zaraz po tej wiadomości dostałam informację, żeby się umówić na termin na drugie interview. Także druga rozmowa kwalifikacyjna. I tą drugą, więc kolejny tydzień stresu, jak sobie wyobrażacie. I tą drugą rozmowę miałam już z menadżerem. No i na tej drugiej rozmowie wszystko ok, spoko. Znowu musiałam czekać na odpowiedź. Długo nie czekałam, bo ja rozmowę miałam w piątek, a chyba w poniedziałek od razu się do mnie odezwał HR. No i okazało się, że mam jeszcze trzecią rozmowę kwalifikacyjną. Słuchajcie, pierwszy raz w życiu miałam 3 interview na jedno stanowisko do jednego miejsca pracy. Nie wiem, wszyscy byli zdziwieni, Łukasz był zdziwiony, ludzie w pracy Łukasza byli zdziwieni, jak mówił o tym. Coś się zmieniło i złapało to akurat mnie. Bo jeszcze 2 miesiące wcześniej chyba przyjęli tam jedną osobę do Łukasza na dział i on tego nie miał, a ja już miałam 3 rozmowy kwalifikacyjne, więc kolejny tydzień stresu. Trzecia rozmowa była z dyrektorem, takim bardzo, bardzo dużym dyrektorem tej firmy. I jakby tego było mało, to dowiedziałam się jeszcze, że nie ma potrzeby, żebym przyjeżdżała trzeci raz na rozmowę, bo już znam to miejsce pracy, już byłam w miejscu, już wiem, jak firma wygląda i gdzie jest, więc rozmowa będzie na video call, czyli przez kamerkę, co było okropne i to mnie zestresowało już totalnie, bo ja wolę rozmowę jednak face to face niż przez kamerkę, niż przez internet albo przez telefon. Nie cierpię. Ledwo go słyszałam i w ogóle, no ale odbyłam tą rozmowę. No i słuchajcie, potem musiałam czekać znowu na decyzję. Czekałam znowu bardzo krótko, bo znowu rozmowa odbyła się w piątek, bo oni się dostosowali do mnie, kiedy ja mogę, więc znowu się odbyła rozmowa w piątek, no i w poniedziałek dostałam informację, ale w zasadzie już od tego piątku z dyrektorem tej rozmowy wiedziałam tak raczej, że dostałam tą pracę, tak jeszcze nieoficjalnie, ale wiedziałam, no bo na koniec, wiecie, powiedział, że miło, że jakby cieszy się, że dołączę do zespołu. No, także tak, słuchajcie, w związku z czym 3 tygodnie stresu, miał być tydzień, bo myślałam, że to będzie jedna rozmowa kwalifikacyjna, a były 3 tygodnie i 3 rozmowy, <laughs> a do tego jeszcze doszedł mi potem stres, słuchajcie, no bo też musiałam chwilę odczekać, zanim złożyłam wypowiedzenie w mojej pracy, no bo z racji tego, że zabukowałam ten holiday tutaj, żeby mi to tak, wiecie, się fajnie złożyło. Też moja koleżanka była na urlopie 1,5 tygodnia, więc też trochę chciałam poczekać, aż wróci, zanim im powiem, że odchodzę. No i tak, słuchajcie, <laughs> i tak, także rzucam. Czy rzucam biuro? Czy jest mi przykro? Powiem Wam, że nie. W piątek pewnie będzie trochę przykro, bo w piątek zejdę na magazyn, będę się tam żegnać z ludźmi z magazynu. Oczywiście już wszyscy oficjalnie wiedzą, bo ogłoszenie wleciało na internet i na moje stanowisko i wywiesili na tablicę, więc już wszyscy jak zobaczyli stanowisko, jakie jest wolne, no to już wszyscy wiedzieli, że to o mnie chodzi. No, część ludzi jest zła na mnie, wiecie, że o, odchodzisz, odchodzisz, i tego, wiecie, <laughs> w takim pozytywnym sensie.
Część ludzi mi gratuluje, mówią, że jasne, jeżeli lepsze pieniądze, no to trzeba iść. I czy jest mi przykro, że zostawiam biuro, to powiem Wam, że nie, bo dobrze, że tam poszłam, bo zdobyłam doświadczenie i wiem już, że to nie jest raczej praca dla mnie. Powiem Wam, ja potrzebuję robić coś w ruchu. Dla mnie to siedzenie 8 godzin, mnie to dobijało, mnie to dobijało i powiem Wam, że po tym roku ja się jeszcze tam nie zaklimatyzowałam. Także to myślę, że o czymś świadczy. Jeszcze się nie przyzwyczaiłam do tego trybu pracy, do tego typu pracy. Ja mam za dużo energii, ja się nie nadaję do siedzenia 8 godzin, ja tam zasypiałam <laughs> wielokrotnie, już po prostu wiecie, nie mogłam sobie poradzić ze snem, żeby nie zasnąć. I ja wiem, że ja potrzebuję pracy jednak w ruchu, ja potrzebuję coś faktycznie fizycznie robić. Tutaj u Łukasza, tam gdzie pójdę, będę pracowała, tak Wam tylko powiem, w laboratorium. Nie będzie tam jakoś super dużo też ruchu, bo to nie będzie praca taka biegana jak na magazynie czy coś, tylko to będzie bardzo precyzyjna praca. Bardzo drogą rzecz będę robić, więc musi to być bardzo dokładne i precyzyjne, ale zawsze, wiecie, gdzieś tam będę musiała sobie coś podejść, wziąć, zabrać, przynieść, zanieść, przygotować, także to mnie pociesza. <laughs> To mnie pociesza. No i tak, słuchajcie, pieniądze, no pieniądze. Niestety, jakby nie było, chodzimy do pracy po pieniądze, tak? O to chodzi w pracowaniu. Więc jeżeli tutaj mogę zarobić naprawdę dużo więcej, odłożymy naprawdę dużo więcej. W tym momencie my w te 2 lata odłożymy na 3/4 w domu w Polsce. Jakbyśmy się, jak będziemy, jak podejmiemy decyzję, że wracamy do Polski, no to odłożymy pieniądze na 3/4 domu w Polsce albo 3/4 domu tutaj. No, obliczyłam to wszystko. Obliczyłam i naprawdę finansowo to jest taka praca, do której, słuchajcie, której nie dostanę lepszej, tak Wam powiem. Nie dostanę bardziej płatnej pracy niż to, co teraz. To już jest taki maksimum, który myślę, że mogę osiągnąć tutaj w Anglii, jeśli chodzi o zarobki. Tak mi się wydaje, przynajmniej na ten moment. I powiem Wam szczerze, że gdyby Łukasz tam nie pracował, to ja bym też nie zaaplikowała, bo bałabym się po prostu aplikować na takie stanowisko, gdybym zobaczyła taką stawkę. Pomyślałabym, że i tak mnie tam nie przyjmą i nie mam co z siebie robić głupka. A jednak widzicie, nie ma co. Trzeba się odważyć i aplikować. I po to to nagrywam, żeby Wam powiedzieć, że byście nie bali się zmiany. Nie bójcie się zmiany, nie bójcie się nowej pracy. Próbujcie i startujcie nawet na te stanowiska, które wydają Wam się, że są za wysokie. Ja bym nie startowała, bo to <laughs> ja w ogóle to jest tytuł technik laboratoryjny. Ja taki będę miała tytuł i zawód. I w życiu bym na to nie aplikowała, bo bym się bała, że nie, no przecież to nie, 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 nie ja i nie dam rady.
A widzicie, jednak przeszłam wszystkie 3 interview. Idę do pracy. Idę do pracy i nic. Pierwszy tydzień to będzie nauka, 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 szkolenia, podpisywanie setek papierów, robienie setek szkoleń, setek kursów. Będę siedziała tylko i wyłącznie na komputerze. No a potem już ruszam z pracą. No, także tak. Cieszę się, że w końcu Wam mogłam powiedzieć, a mogłam wam powiedzieć dopiero teraz, no bo teraz mam złożone wypowiedzenie, już wszystko jest zaklepane. Także tak, wracam z urlopu od razu na głęboką wodę. Teraz jeszcze są u Łukasza w pracy nadgodziny i ja też je będę robić. I Łukasz robi, i ja będę robiła, będziemy pracowali co drugi weekend i powiem Wam, że to jest chyba na najbliższe, nie wiem, tam 4 miesiące powiedzmy, tak na razie mówią, to będzie naprawdę ogromny kop finansowy, ogromny i naprawdę będziemy mogli zaoszczędzić dużo, dużo, dużo więcej, dużo szybciej niż do tej pory. Także zdecydowałam się na taką ogromną zmianę. A słuchajcie, jeśli chodzi o doświadczenie w biurze, ja to doświadczenie mam, ja je mam, tak, byłam, pracowałam, mam doświadczenie, więc to mi jakby tego mi nikt nie zabierze, to mi nie zniknie. Wciąż w Polsce jakby to doświadczenie będę miała tutaj, tak. No, a myślę, że ta praca teraz Łukasza otworzy mi zupełnie nowe drzwi i otworzy mi zupełnie nowe możliwości. No i tak, no każda praca tak naprawdę, jak zmieniacie zawód, to każda praca otwiera Wam nowe drzwi, daje Wam nowe możliwości na przyszłość, więc warto... Oj, coś mignęło chyba. Więc warto próbować, warto próbować, słuchajcie. No, także będę pracowała znowu z Łukaszem, tylko na innych działach. No, bo on jest na dziale budowy, a ja będę na dziale właśnie, a ja będę w laboratorium. No, <laughs> trzymajcie kciuki. Dobra, uciekam, słuchajcie, lecę. Udało mi się nagrać szybko i na temat, więc o tym wiecie. Lecę się pakować, lecę sprzątać dom dzisiaj. Wczoraj pracowałam, dzisiaj będę sprzątać. Jutro się pakuję do walizek już. Postaram Wam się też nagrać może coś z tego pakowania, jakiegoś takiego krótkiego vloga i gdzieś tam go wrzucić, żebyście mieli co oglądać przez te 2 tygodnie, jak mnie nie będzie, bo vlogów wrzucać nie będę i nie mam planu nagrywać. No, a jak to będzie, no to wiecie, <laughs> to się okaże w praniu. Uciekam, trzymajcie się cieplutko, trzymajcie za mnie kciuki i do zobaczenia z nowymi informacjami, co u mnie.